Grażyna Pawlas. Krawiec jasnowidz. Szył już od rana stroje, sukienki, jasne jak słońce, ciemne jak lęki. Czasem zapłakał, czasem się zaśmiał, bo czytał przyszłość w sukniach, nie gwiazdach. W białych sukienkach świat był beztroski, wierny i wieczny jak dwie obrączki, a w czarnych sukniach był taki krótki, uszyty z żalu, gorzki jak smutki. Pukanie do drzwi pewnego ranka. Czyjaś kobieta? Może kochanka? Za drzwiami stała nieśmiała pani. Suknię jak z bajki szył kiedyś dla niej. Do dziś pamięta, choć to tak dawno, dziewczynę śliczną, młodą, odważną. Dzisiaj rozpoznał tylko jej oczy, czarne jak niebo pośrodku nocy. Chciała mieć nową suknię i przyszłość, bo w życiu jakoś coś jej nie wyszło. Lecz tak dokładnie to sama nie wie, co chce naprawdę. I patrzy w ziemię. Miękki aksamit krawiec wybiera. Uśmiech kobiety nagle zamiera, choć kiedyś bardzo lubiła czerwień. Czy dziś wypada? Tego też nie wie. Lecz krawiec zawsze był tak uparty. Przyszłość kobiety to żadne żarty. Uszyję suknię z marzeń czerwonych, taką, jak kiedyś szył dla swej żony, bo dla swej żony to szył już każdą, czerwoną, białą, skromną, odważną, lecz gdy ostatnią suknię szył dla niej, to znienawidził czarne ubranie. Kobieta wreszcie się uśmiechnęła. Miękki aksamit dłońmi objęła. Zaczerwieniła się tylko trochę, gdy w lustrze twarze ujrzała obie.
Oboje stoją teraz przed lustrem. Bardzo do twarzy jest im ten uśmiech. Krawiec, choć cicho, mówi odważnie: w czerwieni przyszłość widzę wyraźnie. Czerwona suknia szczęście przyniesie. Innej przyszłości nie widzę przecież. Niech pani szarość rzuci na zawsze. W niej można przespać życie i szanse.